Hej, o tu ja seddalllo, dzisiaj kolejny odcinek z Robloxa na moim kanale. Dzisiaj takie fajne obby według mnie. <laughs> Uciekamy z pralni. Nie? Mamy iść do wentów. No dobrze. Jak gra nam każe iść do wentów, to idziemy do wentów. Się będziemy szukać gry. Yy... Okej. Pyk. <laughs> Aha, aha, aha. No to głupie, aż powiem. Nie wiem, czy te pralki mają teksturki, ale ja tam nie będę próbował zbytnio się nimi przejmować dzisiaj. Ponieważ nic mi nie chce, nie chcę, żeby nic mi odcinka nie zepsuło. Mm, mogli... Dobra. Ten sprasowany człowiek nam to mówi. Ha, ten, ten typiarz nam to mówi. Tak. Ten tu został praniem. Potrzebujemy klucza. Oczywiście pewnie tu będzie klucz. Co to jest? Bacz jakiś? What? Yellow key? Nie wiem, czy tam to jest yellow keyem. Może? Tak. E, aha, dobra. Czyli tu my mamy jednak... Mm, tu chodzi o to, że my mamy omijać close'y. Typiara widzę, to zrozumiało. Pyk, siup, siup. Pięknie. Aha, tutaj woda leci. No to takie obby jak obby znane klops. No nie, no. Wy tak na serio. Ale wy tak na serio. Też padł typiarz, ale... O, dobra. O nie, no naprawdę. Musiał w tym czasie to być. Co wy się tak nie pilnujecie? Uwaga. Się uda. Tu jest jeszcze jedna praleczka, uwaga. Nie, ja myślałem, że to padło! No nie! To wygląda przez chwilę, jakby to padało, ale to jest prawie jakieś... <laughs> Taka... Taka money.
Monix. No teraz nie będę się próbował kusić zbytnio tym. No dobrze. Co? Znowu skażone ubrania? Nie wiem, o, idzie. Hahaha, ale byłoby to fajne. Przeskoczyć po prostu sobie tak, tak i mamy wszystko z głowy. Pyk, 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 dobra. O, mandarina. Słuchajcie, fajna osoba. Chodź tu. No co ja mam z tym skakaniem? Co to, na to się da wskoczyć? No co? Co jest z tym? Co jest z tym? Nie, no ja nie jestem dobry w takich skakaniach. A czekajcie. Gdzie? O, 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 o. A to nie jest. A ty, ty chyba też to od nowa tak przejdziesz. Zaliczyłaś checkpointa. Dobra, udało się. Lecimy. No teraz ona się będzie wygrzmacała. No chodź tu. <laughs> Przejdziemy chyba z nią te obby. I te reklamy oczywiście. Polecam obby Wolf Gaminga. No dobra, troszkę poczekamy i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Z powrocikiem. Skakanie po pachołkach nie wydaje się takie trudne, jak się zdaje. Tu można w sumie jakieś kombo robić. Hop. Tak nie skakiwać na pierwszego pachołka. A nie lubię tych reklam. Nie mam Robuxów. No, żeby nie mam czasu w sumie. Żeby kupować ze skina. O, dobra. Chodź. Y a że jak? Skak? Tak. Chodziło o skok. Czemu? Aha. Nie wiem, co ten typ ma na języku. Albo cokolwiek to jest.
Mhm. No dobra, kolejny raz sobie poczekamy. W sumie to obby zrobię tak, będę grał z randomowym graczem. I ciekawe, czy on będzie to przechodził dość szybko. No, widzę, że sporo osób, a nagle się tu wysypało. Nie wiem, co ona chce zrobić. No dobra, ja tu czekam. Ja mam szybszy bieg chyba. O, e, on ma, on ma, on, on ma ocean taki malutki w swoim tym. Mhm. Boże, to aż głupie jest. Mm. Nie wiem, ale się nie wydaje takie proste. Z paru powodów. Są małe pola actions. A ja chyba checkpoincika zaliczyłem. O, e. Trzeba tu jednak mieć trochę inną kamerę. To się jednak nie opłaci, ponieważ widzicie, mamy kołaci. Dobra, pyk. O, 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 dobra. Ten etap to znam. Siup. Chodź. Chodź ty piaro. Jej, dobra. I czy to jest... Nie. A, teraz jesteśmy tutaj. Dobra, pyk. Okej. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, czy ona... Checkpointa. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Co? Ej! To zielony będzie. E, to tutaj nie działa ten błąd fajny. Kamerą sprawdzasz wtedy. Który ma. Teraz obstawiałbym tego. A, Baconik wygrałeś. No dobra, czekajcie. No chodź. Typiarko.
Co to jest? Nie mam pojęcia. Pyk. Co to? Aha. Aha. Mi się przez chwilę wydawało, że mnie podśpieszyło troszkę. No dobra. Get into laundry machine. Nie ta. Mamy wejść do jednej z tych. Mm, ale do dobrej. Ej, tam nie ma checkpoincika? No musi być. A nie, bo kolejnym checkpointem będzie dopiero to, jak wejdziemy do dobrej maszyny. Nie ta maszyna. A czemu wy tam skaczecie za ladę? Tu za ladą jest jakieś przejście? Gdzie ta typiera? Nie wiem. Gdzie? Pyk. Nie. This is not this machine. Mhm. Zapomniałam włączyć jednego takiego ważnego dla mnie trybu, jak nagrywam, czyli nie przeszkadzać, ponieważ często są powiadomienia Discorda i tak dalej. Mm. Hmm. No typek, ty wybieraj maszynę, na pewno. Nie, ta cię zabiła. To ta. Tak. Ta jest dobra maszyna. O siema, ty tu byłaś. Okej. To jest dopiero... Prawdziwy hardcore. Uhuhu. Ale ja miałem teraz... Eee, co to było? Stałem sobie w miejscu na zabijającym miejscu na guziku. To spadło. Ua, dobra, tutaj trzeba się wybić. Dobra. Proszę bardzo. Szybciutkie obbi. Ona, ona tam za mną pewnie nadąży, ona nie jest taka zła. Hop, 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 hop. Bobuksy! Co ja? <laughs> O Boże, przez chwilę spadłem tak na chwileczkę, jak widzieliście. Obbi trudność łatwiutka. O, o. Mm. Najgorszy etap był. Teraz SpongeBob. Ja nie wiem, o czym jest to obbi, co twórcy mają w myślach, ale no. Coś tak myślałem. <laughs> Go jeszcze na górę przeniosło. No dobra. Rury Z wodą. O, coś tak myślałem. Na tą rurkę nie byłoby tak łatwo skoczyć. Twórcy by nam tego tak nie dali. Właśnie na tą rurkę będzie całkiem trudno skoczyć. Na rurowe. O, dobra. O, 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 o. Pyk, pyk, pyk. Pięknie. Konopski mnie prowadzi. Nie wiem, kim on jest, ale kimś na pewno. Siup. Okej. Okay. The red button. O, tu jest. Tu jest red button. A, dobra, coś mu otworzyłem. O, o, chyba kumam. Chyba kumam, o co chodzi. Musimy troszkę tutaj po, pomęczyć się. Ponieważ musimy sobie... Hop. Uh! Prasa jest trudna! O! Trzeba dobry moment mieć. Bang, przejadę przez dwa. Przez dwie maszyny! Oj, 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 oj. Mhm. Dobra, już w sumie przećwiczyłem troszkę i tutaj będzie trzeba skakaniem się bardzo posłuchać. Tu nas szybciorze. Robimy, robimy to, robimy! Twórcy! Pięknie. Pomóżcie nam. Pomocy. Pomocy typki. Dobrze. Aha. No, czekam na ciebie. No to dla niego może być trudne. Patrz, jak jedzie. A nie, on na pierwszy się rozwala. Aha. Czekajcie, kono. trzynaście k modi. Mari, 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 mari. Nie wiem, nie wiem, on ma jakiś mały problemik widocznie. Nie, nie wiem jaki. No. O, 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 ma całkiem dobry sposób. To jedziesz. Nie, no naprawdę. Ale go pięknie, ale go słabo ściągnęło. A pety za co są? Hmm, pewnie wiem za co. Za to. Nic tu nie może być w shopie też oczywiście pewnie wszystko za robuxy. Po co takie coś?
Dobra, dawaj Konopski. Dawaj tu przyjeżdżaj. Gdzie on jest? Jest! Dobra. To jest tylko nie skuś tego skoku, dobrze. To bardzo dobrze. Siup. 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 I teraz do okna? Okej. Okno to był teleport. O, dobra, siema. Typku. Siup, siup, siup. Nie! <laughs> To było głupie. Nie. Zły skok. I już macie przesrane. Dobra, udało się. Tam, tam na końcu się spinasz jeszcze. Be careful, don't fall. Be careful, don't fall. Be careful. No to jest całkiem trudne. Z wielu powodów. To jest długie. A na tym się, na takich długich najłatwiej się wywalić. Dobra, tu sobie przejdziemy na szybko. Czekajcie. Kamoni. Proszę mnie tu nie... No dobra, nie wiem, gdzie on się podział. Dobra. Jup, jup. Nice head. Dobra. O, wiem! Speedrun. To, to, <laughs> Co? Ja myślałem, że to mnie wybije, a to chyba daje skok fajny. Ej, on też chyba się na to nabrał, te kamoni, tak? To daje to, co myślę? Nie wiem. Oho. Dobra. O nie, wy, wyhamuj tam, wyhamuj. Kurde, nie jedziemy tak długo, nie jedziemy tak szybko na ulicach, bo się z- źle stanie. Ty kamoni, jedziesz. Uwaga, trzeba trochę tu poczekać, aż ci tego speeda aktywuję. O, gdzie to tam trzeba? <laughs> O ja cię, ale to jest, jest, to jest świetne, jak tak się pięknie wypada, to jest po prostu, to jest po prostu niemożliwe, te kamoni. Okej, powinno od razu tego aktyw... Nie no to... <laughs> Nie no, ja na Androidzie to chyba nie mam szans. Z paru powodów, że mnie od razu wywala na coś. Albo jeszcze gorzej. Hmm. No dobra. Nie wiem, czemu on skacze, ale chyba... Nie no, to tutaj jest trochę za późno speed aktywowany. I proszę to poprawić, bo trzeba trochę postać na polu, żeby wam się speed aktywował. No to jest coś nie po prostu nie... możliwego, co? Dobra, powinien się aktywować właśnie. Siup. Dobra. Dobra, nie, nie, to była wina gry, no przepraszam, <laughs> ale co mi tak tam wybiło, no. No przepraszam, no. No co to miało być, no?
Pyk. Dobra, powinno się udać. Nie, <laughs> nie, no to gra jest świetna. Znaczy te obie świetne. O Boże, nikt się nawet nie pomyślał, że na takim prostym etapie można się rozwalić. O dobra. Siup. No i patrzcie, tu na moja postać skacze sobie nagle i pęk i spada. No to jest aż zdjęcie. No, nie wierzę. Siup. No co? Nie, te wybicia są okropne, okropne. Nie, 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 to nie ma sensu aż. Widzimy się po prostu za chwilę, jak to wykonam, bo to jest... Będą niezłe straty z filmu. Słuchajcie, moi drodzy, moja kamera się zbagowała i muszę całe nobi, e, obbi od nowa zaczynać, więc widzimy się za chwilę, jak będę w momencie, w którym od, ostatnim, w którym skończyłem. Oto ja. Kolejny raz w tym etapie musiałem całe obbi przejść. No i teraz czas na super speedruna. Sedalla. Tylko że Sedalla oczywiście musi skakać. No, tutaj byś to przeskoczył. No, ja zaczynam mieć jobla przy skoku. Ponieważ on się nie może ten, tam musi skoczyć. A skok wiele minut. A ta będzie awczyła dwadzieścia minut i za chwilę będzie. Będzie miała reconnect. Bo reconnect jest za dwadzieścia minut awczenia. Dobra, tutaj trzeba bardzo, bardzo powoli, powoli, powoli. I teraz szybki rozpęd i lecimy. Uff. Uff, <laughs> nie, ten skok nie działa. No czemu? Może ten typ tutaj, tej, tej głowa tego Love Gaminga, co nie? Subscribe to Love Gaming i on... Siup. Uff, nie no. On teraz jest, ma zieloną twarz. To chyba jest to najlepsze, co oni tu zrobili. Tą unikalną twarz, typek. Pyk. Siup. Siup. No co je? Ja tam spadam! Jak nie mogę kliknąć skok? Co nie? Nie mogę kliknąć kompletnie skoku. Najgorzej. Kontrola! Zwariuję za chwilę z tą grą. Zaczynam wariować od tego, że tutaj bardzo trudno się na Androidzie gra z paru powodów, że skok nie chce zadziałać. No, a teraz to była moja wina, prawda? Ale tak to gra mnie tak wkurza. Jeszcze kliknę przycisk subscribe, to Wolf Gaming mnie z gry wyniesie, no to będzie jeszcze lepiej. Jeszcze tu trzeba przechodzić.
Pyk. Udało się, nie wierzę. A Easy dopiero tu przyszedł, o kurde. Jo, dobra, udało się. No i po tych próbowałem, no. <laughs> Nie, no nie, no. Ja mówię, to jest okropne. <laughs> Bardzo człowieka może z równowagi wyprowadzić. Co to za gra? Co ja gram? Za obby. Nie wierzę. No i, i jeszcze by mnie wystrzeliło. Cwaniaki by mnie wystrzelili. Nie, no naprawdę ty jesteście. No nie, no. Naprawdę musicie mi takie rzeczy robić. Chyba się znowu widzimy, że jak ten etap po prostu przejdę. Udało się. Jestem w kolejnym etapie. Tutaj o ile dobrze wiem, nie mogę na to skoczyć. Jak na to nie skaczę, wszystko jest dobrze. A to jest bardzo, bardzo długie. Szczególnie, że ten etap jest najgorszy, jak się wchodzi pod beleczkę. Wtedy jest to prawie niemożliwe. Ponieważ bardzo często możecie rzucić. Mhm, nawet, nawet jak dobrze skoczysz, to cię rzuci jak nie wiem. Dobra. Siupek, siup, siupek, siupek. O, mam moje nowe tak. Dobra. I, I can't believe this. Typek. No i co, że masz hate worka? Nas to może irytować. Czy tam jest jakiś aktywowany większy skok? Szybszy. Jak to jest trudno tu skakać? Tak śrubka? Nie wiem do końca, gdzie one są. No nie, no naprawdę, była ostatnia śrubka. No. Chyba nie ma sensu, żeby na kanał nagrywam obby, bo się często przy nich irytuję za szybko. Dobra. O, szczególnie Androidzie. Chyba taka kamerka będzie lepsza, wiecie? Ale teraz łatwiejsze już etapy. O ja. Mm, czy ja powiedziałam o łatwiejszych etapach? Dobra, skok jest... Aha, dobra. I... Nie lubię takich szczebelkowych etapów. Jak ja tu mam skoczyć? Coś mi się zdaje, że mój skok to tak o milimetry by się różnił wielkością piły. Wysokością piły. A tu wystarczy po prostu kółko skakać. Co? Jak to? To trzeba w kółko skakać? Mówicie, no to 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 klawisz. No, no dobra. No wiem, że nic nie mówicie, bo to nie live, ale... Mm. Zaczynam być irytantem. Wielkim irytantem.
Dobra. Co spłaszczony typiarzu? Jezu! <laughs> Jak ja lubię mojego Robloxa. <laughs> Jest świetny. To było świetne. Co ja tu mam zrobić? Aha, ja bez sensu chyba tu skoczyłem, bo mam tu pewnie iść tak. Wiedziałem. Po co by mi dawaliście takie znaki? Aha. A tutaj to mogą być problemy z skokiem. Aha. To wam się powiem. No dobra. To koniec obby. To miało być dzisiaj tylko jedno obby, ale okej. Dobra. Ja lubię Reda. Co? Skaczę. O. O, tak. Czekajcie, jeszcze się trochę pobawić. Muszę. No co jest z tym? Te obby! No nie, nie używam patchy. <laughs> One są najgorsze. Chyba wrócimy tak, jak tu przyszliśmy. I, i plus, oś, plus sto, tak, taki jest. To jest plus sto? Was podziło. Nie jestem cyberhakerem. Jebnąłem w paski. O! Co? Co to ma być? Co? Trzeci pewnie będzie tamten, ale ja chcę tu. A, jednak łapię. Myślałem, że to tylko chodzi o zieloną powierzchnię, ale widzę, że nie. No dobra. No to tak pożegnam się chyba z wami. E, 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 chciałam się pożegnać. Aha, no, to się pożegnam. To ja się pożegnam w tym obby. <laughs> Cześć.